Dzisiaj pokażemy zwiedzanie Rzymu w cztery godziny maksymalnie, trzy cztery godziny. Zwiedzamy Rzym i Watykan. Ekspresowe zwiedzanie, jak macie tylko pół dnia, na przykład od samego rana do południa, żeby uniknąć upałów i zmieścić się w tym krótkim czasie i zobaczyć najciekawsze miejscówki według nas. Dzisiaj idziemy do Rzymu pociągiem. Z naszej miejscowości godzina jazdy, bilet. Za bilet płaciliśmy chyba około siedem euro za dorosłego i pięć euro za dziecko. Lecimy. Jesteśmy w pociągu, jesteśmy na razie bez śniadanka. Coś może na miejscu przekąsimy. Dobra, dojechaliśmy, wzięliśmy na stacji Termini i idziemy po bileciki, podjedziemy tam bliżej Koloseum. Od razu po wyjściu z metra na przystanku Koloseum o taki widok. Z dworca Termini dwa przystanki metrem i już jesteśmy przy Koloseum. Jesteśmy tu od godziny ósmej trzydzieści i jest bardzo przyjemna pora na zwiedzanie, naprawdę. Tutaj przed nami Forum Romanum. A dalej idziemy. To wszystko jest bardzo bliziutko. Jak się idzie z Koloseum, po prostu parę kroczków. I tutaj mamy Forum Romanum. A tutaj widzimy, jak to wyglądało kiedyś. I co z tego zostało.
Fajne stroje.
Dużo tutaj remontów jest. Wszędzie. Wchodzimy w strefę remontów. Bardzo ładne, ale niewidoczne. Piękny budynek. Tylko no po prostu zasłonięty.
Przez dziurę zapuścić żurawia.
<laughs> Monumento Vittorio Emanuele to jest. No niestety, zobaczcie, za mną piękny budynek, a dookoła no jest jak jest. Tak, i chcieliśmy zjeść kanapki tam przy Koloseum, tam wcześniej nie za bardzo widzieliśmy jakiekolwiek takie rozsądne miejsce. W ogóle dużo turystów, nawet się nie chciało tam jeść, jakieś takie tłumy są. Za nami była pierwsza knajpa, którą tam napotkaliśmy, no ale stwierdziliśmy, że nie będziemy jeść pierwszej, którą napotkaliśmy, więc ale szukamy jakiejś kanapeczki po drodze, żeby przekąsić. Tak czy siak już trafiliśmy do miejsca, gdzieś taka większa cywilizacja, już coś tutaj jest. Jakieś sklepy, restauracje i jest cień. O, fajnie. Ładne te ulice. Tutaj między właśnie nie same zabytki, a ulice między zabytkami. Możesz sobie pochodzić i pooglądać ładne kamienice.
No tak jak pisało tam w internecie, że te kanapki kosztują od pięciu do, do dziesięciu euro.
Ale ten chleb jest słony.
To jest panini bułeczka z, różnym, z różnymi dodatkami. Takie śniadanko. Tutaj zapłaciliśmy za takie cztery kanapeczki i dwie kawki czterdzieści euro. Można sobie jakieś pamiątki kupić. Już tu widzimy podobizny też papieży, obrazy z miasta. No my tutaj jesteśmy tak bardzo króciutko, bo przyjechaliśmy na kilka godzin, żeby za dużo nie chodzić. Nie chodzić po muzeach, tylko tak po prostu zobaczyć Rzym, skoro jesteśmy w okolicach. Tak bardzo typowo turystycznie. Się przejść, zobaczyć najważniejsze miejscówki. Kanapeczki były przepyszne. Najedliśmy się, teraz my możemy zwiedzać, a później jeszcze chcemy wpaść na tiramisu. Coraz więcej ludzi, jak się zbliżamy do fontan, to więc większy tłok. No naprawdę jest bardzo ładne. Bardzo ładnie. Tutaj podobno kolejki są do zdjęcia, ale tak naprawdę podeszliśmy tutaj do barierek, o spokojnie można stanąć i zrobić sobie zdjęcie, wszystko bardzo ładnie widać. Woda tak, tak zachęca, żeby to się wykąpać, ale niestety nie wolno. Policja, policja konna. Znaczy my generalnie mieliśmy bilety kupione w metrze i myśl, tak myśleliśmy, że on jest ważny tam przez sto minut, każdą, każdą środkiem komunikacji miejskiej.
I tak naprawdę nadal nie wiemy, czy one są ważne, czy nie są ważne, bo pani jak sprawdzała, to świeciło, świeciło się na czerwono i bzyczało tak, że chyba był error.
Nadal nie wiemy, bo jakaś...
Ale nas puściła.
Ale powiedział okej, powiedział okej, a za chwilę zaczęli spisywać nam wszystkich turystów w autobusie.
I, i pół autobusu y, wysiadło na przystanku z kontrolerami do, do, do spisywania.
Normalnie tak, paszporty musieli wyciągnąć, mandaciki, no i pół autobusu wysiadło.
Także, także za- zabawna sytuacja.
Nadal nie wiemy, czy nasze bilety działają, czy nie.
Nawet w ogóle za bardzo nie ma jak sprawdzić, czy te bilety działają.
No, no idziemy do Watykanu, jakby co, nie wiem, czy mówiłam. Autobusy takie gorące są, klimki chyba nie ma, albo jest jakaś taka bardzo słaba. Podchodzimy do Watykanu, ale tu hałasuje, nie wiem, czy będzie cokolwiek słychać. Ogólnie Watykan nie ma jakby granicy oficjalnej z Włochami, więc można tu wejść bez dokumentów. Chociaż też wyczytałam w internecie, że jak, jeżeli chcemy wejść do niektórych miejsc w Watykanie już, to wtedy mogą poprosić o dowód tożsamości, o paszport. Na przykład jeśli chodzi o Muzeum Watykańskie. No my właśnie wchodzimy do Watykanu. Tak to wygląda. Okej. No i, no i wyszliśmy już tak, bez kolejki po prostu się wchodzi. Plac Świętego Piotra. Do Bazyliki Świętego Piotra można wejść, z tego co wiem, za darmo, a bilety się kupuje, jeżeli się chce do tej kapliczki sykstyńskiej wejść, to wtedy się płatne, a tutaj powinno być wejście gratis.
Tutaj też można się napić wody, umyć się, <laughs> przemyć się w takie upały albo, albo uzupełnić butelkę, jak my właśnie zrobimy. Zapytaliśmy te wolontariuszy stoją, można podpytać, jak tutaj przejść. I potwierdzili, że wejście do bazyliki jest darmowe. Wskazali nam drogę, bo tutaj ciężko się połapać, no różne takie przejścia, bo zamknięte różne. No i dobra, idziemy według tego, jak nam wskazali wolontariusze. No jest trochę ludzi, ale jakoś to sprawnie idzie, mam wrażenie. Normalnie przez bramki trzeba będzie przejść. Sprawdzałem jak na lotnisku. Przeszliśmy przez bramki bezpieczeństwa i jesteśmy na placu, znaczy byliśmy na placu, ale jesteśmy na placu już po stronie bramek. Mamy pielgrzymkę. Żółte ludziki. W ogóle tutaj prawie wszędzie, do każdej katedry wejście jest płatne, w ogóle we Włoszech. Ale do tej naszej właśnie głównej katedry Świętego Piotra wejście jest za darmo. Zresztą chyba jak to powinno być, tak? No tak się idzie, się idzie tą kolejką. Dali mi takie nakrycie, bo jestem zbyt odkryta. Wow. Żegnamy Watykan i idziemy na tiramisu. My idziemy do specjalnie odnalezionej przez moją córkę starszą tiramisiarnię, generalnie kawiarni, gdzie zjemy tiramisu, nazywa się Two Sizes. Konkretnie idziemy do niej. Idziemy na pieszo, będziemy przechodzić przez rzekę. Rzeźby. Mały przystanek na zimną kolkę. Jeszcze kawałeczek zostało nam do kawiarni, w której zjemy przepyszne włoskie tiramisu. A jaka ładna uliczka tutaj. Nie wiem, czy znajdę nazwę, nazwę tej ulicy. To ono się wejść w taką ulicę gdzieś tak cicho, spokojnie, aż miło się chodzi. Gdzieś tam słychać na tych uliczkach obok dźwięki auta, a to jest bardzo przyjemnie. Tylko nie mogę znaleźć właśnie nazwy tej ulicy. Muszę odszukać gdzieś, żeby, żeby wam dać znać, co to za uliczka. No i zresztą tu już blisko jest ta kawiarnia z polecanym przez moją córkę tiramisu. A córka zrobiła research w internecie. Chyba to Via del Banchi Nuovi. Mi podoba się w Rzymie, że właśnie są zwykły jakiś budynek i takie dzieła sztuki tutaj można znaleźć wszędzie. No to charakterystyczne nie tylko w Rzymie, ale ogólnie we włoskich miastach.
Co cały czas czuję smaczne skóry w nosie.
No, normalnie te, te buciki w moim stylu są środkowe, uwielbiam. Już chyba blisko jesteśmy. Mamy tą miejscówkę. Two size, the best tiramisu in town. No sprawdzimy. Jest kolejka chyba. I mamy smaku, smaki tiramisu oryginalną, pistacjową, karmelową, orzechową i truskawkową. No. Mamy tak, oryginalne smaki, dwie duże i jeden mały. Duży za cztery, mały za trzy. Podobno najlepsze tiramisu w Rzymie. Dziewczyny oceniają, że dziesięć na dziesięć, nie? No ja zaraz będę próbowała. Nie chcieliśmy właśnie brać ze smakami różnymi, żeby sobie ocenić taki oryginalny, prawdziwy smak tiramisu włoskiego. Próbuję. Mmm. Serio, no w Polsce takiego dobrego nie jadłam. Zawsze mówimy, że w Polsce wszystko jest najsmaczniejsze, ale to jest naprawdę wow, dziesięć na dziesięć. Jedyny minus, że w tej knajpie nie da się usiąść, po prostu się kupuje, z tym dalej się idzie, ale w takich kubeczkach wygodnych można ze sobą wziąć i dalej iść i zwiedzać, delektując się pysznym tiramisu. Już nie mogłam się powstrzymać, takie piękne obrazy muszę nagrać. Piękne. A co to jest plac? Piazza Navona, tak właśnie myślałam. Też był na mapce. Zobaczę te fontany bliżej. Piękny kolor wszystkich tych fontanach, taki błękitny. Jeszcze z tymi białymi marmurami pięknie to wygląda. Było to Piazza Navona. Jesteśmy na Piazza Navona. No i doszliśmy do Panteonu wreszcie. Ciężko złapać perspektywę, bo to jest takie duże. Duże, duże. O, oddaliłam trochę perspektywę i tak to wygląda. Monumentalne. Dużo turystów jak zawsze, ale nie ma tragedii. No i kończymy nasze zwiedzanie Rzymu. Mamy godzinę jedenasta czterdzieści dziewięć, więc się zmieściliśmy w naszym czasie i idziemy na dworzec. Wracamy do naszej wioseczki Tigiriano, do hotelu i będziemy chyba się po prostu chłodzić w basenie w drugiej połowie dnia.
Tak, to jest. Chcieliśmy wyjechać z Rzymu, aczkolwiek najbliższy pociąg do nas jest dwie godziny, więc jesteśmy zmuszeni tutaj jeszcze zostać trochę, więc weszliśmy na tej stacji tutaj na miasto. No to tutaj jakieś restauracje, knajpy są, to może na jakąś pizzę usiądziemy, posiedzimy troszkę, a potem będziemy się dopiero zwijać. Niestety mamy przesiadkę po drodze. Mam nadzieję, że zdążymy tam wszystko ogarnąć i się przesiąść prawidłowo. Tak dla przypomnienia, jesteśmy przy dworcu Roma Termini. Tak patrzymy, że większość knajp tutaj ma bardzo słabe opinie, więc szukamy czegoś, co ma chociażby powyżej czwórki. Gorąco jest po prostu, trzeba się nawadniać.
Ojej.
Dobre piwko?
Jak nie lubię piwa, tak przy takim gorącu najlepiej.
W ogóle randomowo wybrana knajpka, zobaczymy, czy będą mieli dobrą pizzę. Jesteśmy w randomowej knajpce tutaj niedaleko dworca. I wydaje mi się, że te pizze są takie typowo po turystów, bo nawet była pizza Hawaii, których z reguły nie ma takiej pizzy, tak tutaj we Włoszech. No ale już nie chciało nam się daleko chodzić, więc jesteśmy, przekąsimy, odpoczniemy i poczekamy na nasz pociąg. Ale przyjemne widoczki tutaj ładnie jest w cieniu. Ładne budynki dookoła, tam z przodu właśnie dworzec, więc mamy całkiem blisko. Przedanie, sałatka. Bo jest taki upał, to nie wszyscy są głodni. Ale no, trzeba zdążyć zjeść przed siestą. Pizza wygląda na cieniutką, taką, ale taka chrupiąca nawet. To trzeba się pozbyć bazylii koniecznie, bo tutaj nie ma akceptacji na zielony kolor na pizzy. Tak myślę, że taka poprawna restauracja, dosyć dobre to jedzenie, nie jakieś rewelacyjne, takie normalne, żeby zjeść. Trochę nas umęczył ten Rzym, ale już jesteśmy w pociągu na szczęście. My jechaliśmy do Rzymu do stacji Roma Termini. Bardzo duży dworzec to jest, więc trzeba mieć naprawdę sporo czasu, żeby się zorientować, z którego z której platformy odjeżdża pociąg, żeby jeszcze do tej platformy dojść. Naprawdę może zająć piętnaście dwadzieścia minut samo dojście, więc trzeba się z tym liczyć. Idziemy kolejami regionalnymi, ale jest klimatyzacja, siedzonka wygodne. No więc skończyliśmy Rzym na dzisiaj. Trochę nam się wydłużyło przez rozkład jazdy pociągów, ale już, już wracamy. O, szesnaście tysięcy kroków, prawie siedemnaście tysięcy kroków.